Witam Państwa serdecznie w gminie Długołęka. Jest to jedna z największych gmin wiejskich w Polsce, a na pewno największa w województwie dolnośląskim. Gmina składa się z 41 sołectw, które zamieszkuje około 40 tysięcy mieszkańców. Po wygranych wyborach w 2018 roku pan wójt Wojciech Błoński podjął ze wszech miar odważną i, jak się później okazało, słuszną decyzję utworzenia własnej jednostki, która będzie się zatrzymywała utrzymaniem tak zwanych terenów publicznych. W zakres tego wchodzi m.in. utrzymanie terenów sportowych, terenów rekreacyjnych, a także poboczy dróg. Te prace wykonuje w tej chwili nasza własna jednostka. Na pewno pozwoliło to obniżyć nam koszty wykonania tych prac. W wyniku przetargu został wyłoniony dostawca sprzętu, firma Deutz-Fahr, która dostarczyła nam ciągniki, które są jakby bazą i podstawą plus osprzęt do wykonywania tych prac.
Traktor, który był pierwszy zakupiony w tej firmie, to model AgroKit 230, który obecnie jest zastąpiony modelem 3050. Różnią się te modele tak naprawdę tym, że w starszym modelu ciągnik był wyposażony w japońskie serce Mitsubishi czterocylindrowe o mocy 50 koni, udźwigu tona 200. Nowy model, który teraz występuje 3050, kolejny jego brat 3060, mają to samo miejsce produkcji, natomiast serce się troszkę zmieniło, bo tam już mamy Perkinsa, też 50-konnego. Deutz-Fahr sprawdził się po raz pierwszy, więc zostało kolejne zapytanie skierowane do nas, żebyśmy wystawili jakąś naszą ofertę. Oczywiście był duży przetarg na ten temat. Duży traktor około 160-170 koni i mniejszy jego brat około 120, tak naprawdę miało się zaczynać od 100 do 120 koni. Padło na modele 5125 i 6165. W tym momencie tak naprawdę modele lekko niedostępne, bo 665 została zastąpiona modelem 6170 w tym momencie. Modernizacja, jaką przeszedł ten traktor, tak naprawdę dwie. Zmiana samego zbiornika paliwa i przede wszystkim hydraulika mieszana, co jest tak naprawdę dużym udogodnieniem. Mniejszy 5125 został zastąpiony tak naprawdę, ciężko odnaleźć teraz odnośnik do tego, seria 6C bądź też 5125. Dlaczego? Dlatego, że ten traktor, który tutaj gmina posiada, ma miękką oś, a w 5125 obecnym modelu ta miękka oś nie występuje, dopiero w modelach 6C.
Znajdujemy się właśnie w miejscowości Bierzyce, gdzie traktor 525 zagregatowany jest z kosiarką czołową BK 250. W tym momencie z tyłu ma również zamontowaną wysięgnik WWT 480 o zasięgu 4,8 metra. Przednia kosiarka działa na szerokości 2,5 metra. Traktor jest również wyposażony w super system SDD, który w tym momencie bardzo ułatwia pracę operatorowi. System pozwala na redukcję obrotów kołem kierownicy. Poza tym funkcja stop and go, która jest wykorzystana w tym traktorze, znacznie ułatwia pracę operatora ze względu na to, że tak często nie musi wciskać sprzęgła. Zatrzymanie traktora, jak i jego start realizowany jest za pomocą hamulca. Tak naprawdę wciskamy, traktor się zatrzymuje, puszczamy hamulec i traktor po prostu startuje. W tym momencie znajdujemy się obok miejscowości Ramiszów, tym razem z większym modelem, modelem 665 RC Shift. Ciągnik będzie współpracował razem z kosiarką tylnoboczną firmy Pronar, model BBK 160M. Gmina Długołęka posiada tych kosiarek tylnych 3 bądź 4. Najmniejszy model 1,20 m, kolejny 1,40 m, 1,60 m i 2 metry. Ze względu na różnego rodzaju ukształtowania terenu, głębokości rowów. Jedna rzecz wspólna dla tego traktora i tamtego, który mieliśmy, obciążenie kół tylnych. W tamtym traktorze było to 260 kg, w tym ciągniku aż 1340 kg, dzięki czemu traktor razem na pusto ponad 8 ton, 8200, z tym obciążeniem i z balastem przednim ponad 10 ton. Na przodzie traktora zamontowany wysięgnik WWP firmy Pronar o swoim zasięgu 5 metrów. Wysięgnik bardzo łatwo się adaptuje, wymieniając głowice przednie. W tym momencie mamy GK 110, 1,10 m szerokości. Po więcej informacji zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową stomilagro.pl lub bezpośrednio do naszych oddziałów na terenie Dolnego Śląska do Wilkowa, na Podkarpacie Sanok, Czerteż, bądź też na Mazowsze do Ciechanowa.